All right, now it's my turn.
Teraz moja kolej.
What makes this technique so difficult is that you have to learn how to use your opponent's energy against them.
W technikach Aikido najtrudniejsze jest to, że trzeba się nauczyć, jak obracać energię napastnika przeciwko niemu.
Beginner student a lot will have a tendency to fight against each other.
Wielu początkujących ma tendencję do siłowania się z partnerem.
But in Aikido, as he pushes the pressure here, I just simply come here and then push it down.
Tymczasem w Aikido w chwili, gdy napastnik napiera na moją rękę, wystarczy wykonać taki ruch, by rzucić go na ziemię.
受け身を取るときには、相手の力と相手の気持ちというか意図というか、そういうのを全身で感じるようにして受け身を取るようにするといいと思います。
Ito Sensei explained that when you're falling onto the ground, you have to feel your opponent's energy and the way that he's directing it.
Sensei Ito wyjaśnia, że aby wykonać prawidłowy pad, trzeba wyczuć energię przeciwnika i kierunek jego ruchu.
So it's not necessarily that you know the exact fall you're going to do because they do the different techniques.
Nie trzeba znać wszystkich technik, bo jest ich bardzo dużo. Wystarczy wyczuć energię i poddać się jej działaniu.
It's just that you have to feel the energy and go with the throw.
W Aikido fascynująca jest nie tylko mechanika ruchów, lecz także filozofia. Ueshiba Doshu twierdzi, że prawdziwym celem Aikido jest osiągnięcie harmonii między człowiekiem a przyrodą.
I've traveled out of Tokyo to the mountains of Odawara to witness this rare ceremony called a misogi.
By być świadkiem tego rzadkiego rytuału o nazwie Misogi, udaje się w góry Odawara.
It's a Shinto purification ritual.
To shintoistyczny rytuał oczyszczenia.
The waterfall represents nature, and the ceremony is meant to connect man with the universe around him.
Wodospad jest symbolem przyrody, a rytuał jednoczy człowieka z otaczającym go wszechświatem.
Aikido's founder, Morihei Ueshiba, also saw Aikido as a form of purification.
Twórca Aikido, Morihei Ueshiba, twierdził, że samo Aikido także jest formą oczyszczenia i wierzył, że trenując tę sztukę walki człowiek staje się
He believed that the purpose of training Aikido was to become a warrior for world peace.